Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Podoba i wraz z koleżankami i kolegami Miejskiej Szkoły Podstawowej numer jedenaście w Piekarach Śląskich przystąpiliśmy do konkursu Szkolna Aktywność Fizyczna w kategorii Aktywna Przerwa. Do uczestnictwa w konkursie zgłosiliśmy klasy piąte. E, Celem aktywnej przerwy było oderwanie uczniów od szkolnej ławkowej rzeczywistości. Ćwiczenia, które przeprowadzaliśmy, nie angażowały technicznych umiejętności uczniów, ale podstawowe zdolności motoryczne przy użyciu muzyki i barwnych rekwizytów. Zapraszamy na film.